Samochód! <laughs> Majtki Supermana! Nie! Dla dzieci? 8! Ja się boję! <laughs> Wibrujące wypięte dupsko. Kurwa, kurwa 24. O, szatan serduszko. Jedna dupa. Audi A6 dupa. Mucząca krówka. <laughs> Dupa na kiju. Jak to pan Jezusek ciernio? M. Dobra, Kraków, kategoria erotyka. Kraków! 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 Kraków. Kraków. Hentai dla dzieci. Anime, manga, hentai. Dioksy!
Jeszcze raz. Dioksy!
Dioksy! Dioksy! Jeżeli znajdę gumowego Alcesta, to widzicie, jaką ten smug pierdolec z białymi włosami ma kwadratową klatę? Brother. Mięcraft. Teren ten, teren ten, teren ten, teren ten, mięsnie! Wojownik Duzy Braz. Kubek z wizerunkiem Alcesta. Korki i sondy analne? Idealne do rozprucia przez penisa. Można sobie penisa skopiować! Co to jest? Radość. Małe dzieci! Dawid, dziś wypierdalaj robić diaksy, nie rób przedmiotów na Allegro. Diaksy. Diaksy! Gdzie jest ten rasta? Piłką, za piłką, pobiegaj za piłką, za piłką. Kurwa! Kurwa! O kurwa! Kurwa nie! Kurwa! O kurwa! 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 O kurwa! Kurwa! O kurwa! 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 O kurwa! Nie, nie o kurwa! O kurwa! O kurwa! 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 Nie! Kurwa! O kurwa, smutna prawda o Batmanie. Te ciasteczka wyglądają jak cycki. O mój Boże. Sieciuch z cyckami. Byki, byczki mięsne.
Oto wieprz.
Figurka! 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 König of the Löwen! I Kosomita! Dudley Dursley! Duży brzuch dmuchany bęben. <laughs> Gruba. Czy ja w ogóle muszę coś tu komentować? Oscypek. <laughs> Strażak sam! Kubek anime, manga, hentai. To by takie coś kurwa ubierał! Bo tylko to jest wyrol z filmu Smutna prawda o Batmanie.
To dziecko dostanie lanie.
Zabawki! Dioksy! Murzyn.
Peruka afro czarna, diabeł murzyn murzynk. Niech nietoksyczny.
Bywa czasami, że jakieś dziecko.
Niesamowity pić. Jumbo? Dlaczego mnisi byli grubasami? Ciężarówka. Pingwin, maskotka, grubas, duży brzuszek, Pabianice. Słomki, siusiaki, gadżety. Ciuchcia jeździ, Tomek świeci. Dmuchana, mucząca krowa. To jest gasto czuczu! Gasto czuczu! Gasto czuczu! Gasto czuczu. Kraków! Kraków! <laughs> Działka budowlana! To jest! Co do chuja pana? Ja pierdolę, ej, co to jest? Kto kurwa, ała, ale się, aż się pobeczałem. Co to kurwa jest do cholery? Dostanie lać. Ja samochód, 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 zamiana na samochód, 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 samochód. <laughs> Sosnowiec! Uwaga, duży.
Wyskakuj z pornosów, gościu, bo ci kurwa wszystkie mleczaki wypierdolę.
Czekolada, nowa czekolada, nowa czekolada. Żaden grzech nie umknie moim oczom. Starożytne wiadomości o Krakowie. Gruby, żelasty, czarny penis, wibrator 24 cm. Zestaw do odciągania pokarmu. Kajko i kokosz! Internetowe. Ja pierdolę. Co to ma być? Big Bang, Big Bang, Big Bang, Big Bang, Big Bang, Big Bang. I Johnów sraka chujowa! Znowu ten Trigger Travis! I znacznie większą przyjemność!
Znacznie większą przyjemność.
Twój interaktywny Kubuś ci o 8 przygodach pochodnych pirydyny, pirydoksyny, pirydoksalu i pirydoksaminu. Kolekcjoner z gór! Krem sadło świstaka! Komplet Webasto BBW 46! Sosnowiec! Sprzedam części do malucha! Sprzedam części do malucha w stan dobry lub w całości! Aptekarz, kowal, Jeremiasz, ogrodnicy, cieśla. Poczytaj o świętym Piotrze. Nowy Auris, zadrżysz z emocji! Łatania serca, bez łatania serca. Trigger Personalities, He's a mean Kintin inflatable full size doll. Dmuchana lalka Trigger Travis teraz cię zaskoczy. Nadmuchaj go i patrz, jak jego ciało pęcznieje. O kurwa mać, ja pierdolę! Trigger Travis. Trigger Travis! Trigger Travis! Automat Kacuś! Ta gorąca czekoladka ma odłączanego penisa.
Pizd usty. Najcieńsza prezerwatywa. Ryby świeże i wędzone omega 3. Słony ziom. Najbardziej makabryczne klocki Bela. Bo możesz dostać poważnego uszczerbku na zdrowiu psychicznym i wymigać się od wojska. Możesz straszyć nimi ludzi na ulicy. Możesz podarować ich znienawidzonym dzieciakom. O kurwa, nie wiem, czy nadają się do pieca, ale w nocy jest zimno i ogrzejesz nimi dom. Możesz, no kurwa, nie mogę z tego. Rokowy rysiek. Wędrujące buciory. Ja nie, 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 tylko nie Bambo, tylko nie Bambo, kurwa. To teraz to już jest Tygrys Travis, a nie Trigger Travis? O kurwa, wielki powrót Lizaka. Czy to jest Stu? Ten koleś wygląda jak Stu, wiecie, ten koleś od grania w gry, wiecie, ten polski pingwin. To wygląda jak zombie z Half-Life'a po zdjęciu headcraba. O, Bob wiadro wyciska. Co? <laughs> Nie szkodzi, bo ja wręcz przeciwnie. Lenio, czyli mania, mnia, mania. Fajne ciasto z szynką ochyda! Lepki alpinista! Basic of Ferry. Pan Hard. To Trigger Travis! To Trigger Travis! Tygrys Travis. Dmuchana świnia! Materac do ciupciania. Trigger Travis! Big John! Kick your spurs in my arse and take me rodeo. Żołnierz! Kraków the series! To Jehowa! Wiem, jak wygląda Jehowa! Ja pierdolę, Piotrek, co ci się stało? Jeden wielki syf! Tłuste! To Alfred nieludzki gwałciciel! Dekorowanie pierniczków! Dekorowanie pierniczków! Naciśnij na brzuszek. <laughs> Co to kurwa jest? Poznaj naszą babcię i daj się rozpieścić. Sosnowiec. Kot z jakąś kurwa czarną moszną na głowie. O, Ralph Stetysz. Ladi Bucketsy to jest ulubione żarcie paszczy kłapowej. To jest anioł! To nie jest anioł, to jest anioł! Kurwa! Sługa Jehowy! Twarze, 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 twarze! Ceny tylko topnieją. Zdrowia! Travis fotel obrotowo czarno-szary. Autentyzm nosa. Niech będą nawet niezbędne tłuszcze. I ta mina tej kobiety, ja pierdolę.
Travis! On wrócił! I Gavin. Kurwa mać, był już Trigger Travis, a to jest Gorgeous Gavin! I pump up every day, that's how I keep my large extremities in good working order. To jakiś kuzyn Trigger Travisa jest. Personalities. Feel this baby. To jest kurwa jakiś kuzyn Trigger Travisa. Gorgeous Gavin. <laughs> Był już Trigger Travis, teraz jest Gorgeous Gavin. Wibrujące jajko! Burak, ziemniak, burak, ziemniak, burak, ziemniak, burak, ziemniak, burak, ziemniak! Deutschland! Zeichentrickfigur! O nie, Jehowa znowu wypełnia mi dysk miłością. Bluza Disney.